Siemaneczko moi drodzy, w dzisiejszym filmie będzie niezłe bailando, bo ja, Miss Aga i...
Hej! Ja jestem Martyna. Zabawa, turru, turru. Zabawa, turru, turru.
I Paweł Malinowski.
Sorry, musiałam sobie sama zaśpiewać, bo Agnieszka nie ma mojej nuty. Ale jak chcecie, żebyśmy razem zatańczyły u mnie na kanale Zabawa, Zabawa, Turru, to musicie zostawić tutaj bardzo dużo łapek w górę.
Dzisiaj budować będziemy z piasku kinetycznego Kinetic Sand to, co wy wymyśliliście nam na Instagramie.
Piszcie w komentarzach, kto zbudował najlepszą budowlę w danej rundzie.
Jeżeli chcecie więcej takich wspólnych filmów, to zostawcie przynajmniej dwadzieścia tysięcy łapek w górę i pamiętajcie, żeby zajrzeć na nasze Instagramy, najlepiej nas zaobserwować, żeby jak najwięcej osób mogło brać udział z nami w takich challenge'ach, zabawach. Wszystkie linki do naszych Instagramów macie na dole w przypiętym komentarzu.
Zadaliśmy wam pytanie na Instagramie, co mamy zbudować i tutaj patrzę właśnie na wasze odpowiedzi, bo ich dosyć sporo. Jednorożca, domek, serduszko, łapkę w górę, baby sharka, szkołę magii i czarodziejstwa, coś świątecznego, pizzę! Mmm, pyszną pizzunię! Lecimy z pizzką! Słuchajcie, to jest taka śmieszna historyjka. Kiedyś w wakacje dorabiałam sobie sprzedając pizzę na plaży i chodziłam tak z pizzą, z taką wielką torbą pizzy i krzyczałam na całą plażę: pizza! Świeża! Robimy pyszną pizzkę.
Pizka.
Ja mam trochę doświadczenia, bo mój brat ma pizzerię. Może nigdy w niej nie pracowałam, ale mam, mam, tak, i mam to w genach.
Ale roznosiłaś na plaży.
Już głaszczesz pizzę?
Nie wiem, co robię, ale coś robię.
Robiona z miłością.
Wiem co, uwałkuję to.
O, dobry patent. A ja wyszpachluję w takim razie. Na pewno widzieliście, jak szpachlowałem.
A, o nie, trochę dziura. Trudno, trochę sosu wycieknie. Ale ja robię moją pizzę wege i sos będzie, nie wiem, szpinakowy załóżmy, albo z mielonej sałaty.
Ej, co ty robisz, Martyna? Trójkąt ostrzegawczy?
Zaraz sam zrobisz taki trójkąt.
Nie.
Spróbuj zrobić trójkąt z gapiarzu.
Ja nie... Ja zrobiłem na swoim filmie.
Jak ktoś z nich zrobi trójkąt...
Zrobiłem na swoim filmie! Już tak, zrobiłem.
Robiłeś? Pizzę robiłeś?
Nie, zrobiłem trójkąt. Moja to jest taka pizzerinka dla jednej osoby ze sklepiku szkolnego.
Czemu moja jest taka rozwalona?
Aga, ty nie miałaś robić sałatki, tylko pizzę, tak? Hello.
No mówiłam, że ja umiem tylko krzywe drzewo budować, no.
Ja sobie tutaj, słuchajcie, profesjonalnie pomieszam kolory, żeby mieć więcej czerwonego, bo liczę na to, że właśnie to wyjdzie z połączenia. A widzę... <laughs>
Co jest grane?
Chlapię sosem.
To jest sos z gumy balonowej.
To jest drugi sos.
Smacznego wszystkim.
Z gumi jagód.
Smacznego, moi drodzy, to jest moja pizza. Wygrałam?
Zobaczcie, jaki wyszedł piękny kolor z połączenia różowego i czerwonego. Taki malinowy.
A ja dalej ugniatam sos na swojej pizzy, żeby przypadkiem nie skapnął na ubranie. Okej, pizzerinka prawie gotowa.
A, bo Martyna robi kawałek pizzy jak emoji!
Tak.
Ile mi czasu to zajęło, żeby skumać?
Ale ty też zrobiłaś, tylko ci się rozpłynął troszeczkę.
No bo nie upiekłam ciasta, to się dziwisz?
Zobaczcie, jak oni tutaj oszczędzają na sosie. W pizzerii Martyny Zabawy dostaniecie go po same brzegi.
Z górką. I co? I wam spadnie na spodnie i będziecie musieli prać spodnie, a tutaj jest pięknie.
Ale nie, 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 nie będziecie musieli prać, bo Kinetic Sand nie przylepia się do ubrań.
O, zapomniałem! Masz rację, Martyna, masz rację. Idź! Idź ze spo... Nie, nie dotykaj jej. Nie skończyłem jeszcze.
Paweł, czy ty masz klopsiki?
Nie rób. Chcesz się zmierzyć? <laughs> Słuchajcie, jednak to nie jest guma balonowa, tylko klopsiki. Kto lubi pizzę z klopsika? Czekaj, jeszcze nie upiecz. Co mi klopsika chciałaś zawinąć?
No weź, bo ja chcę takiego ładnego klopsika mieć u siebie!
Spokojnie. Proszę. Co go łop <laughs> łopatą go?
Bo się boję dotykać.
I jeszcze jeden będzie klopsik tutaj.
Czy ty masz yy, pizzerinkę z klopsikami i z mielonym?
Tak, to jest tak zwana pięć serów, pięć mięs, nie pamiętam. pięć kinetic sandów. O, to jest pięć, pi, pizza pięć kinetic sandów.
No jak dodasz ten srebrny, to będzie wtedy pięć, no.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Słuchajcie, ja, ja i tak wiem, że wszyscy byście zjedli moją pizzerinkę.
Masz rację. O, cholipka.
Ona zrobiłam ją najszybciej.
Ja bym się bała.
Do...
Myśl, myślę, że po tej pizzerince to cały dzień, wiecie.
Zobacz, jak to jest najlepsze, bo jak jesteś głodny, to chcesz dostać bardzo szybko pizzę, prawda?
Tak.
No.
I taką moją byście już do, dawno dostali i dawno byście ją zjedli.
Zobaczcie, prezentuję mój kawałek pizzy. Ja z niego jestem bardzo dumna. Dajcie znać, czy jedlibyście coś takiego. Prosto z y, pizzerii Martyny Zabawy. Pro...
Powiem szczerze, to wygląda przepięknie jak jakaś tarta malinowa.
Znaczy, mi bardziej to wygląda, jakby to był tort właśnie, tak, tarta, ciasto, no.
Tak, tak, tarta malinowa.
Nie, to pizza. Duży kawałek pizzy na grubym cieście.
Moi drodzy, tutaj macie prawdziwą pizzę.
Nie.
Jest to pizza pięć Kinetic Sandów. To jest taki smak, jakiego możecie szukać niedługo w waszej pizzerii ulubionej. Smacznego, drodzy widzowie.
To jest slice pizzy na bardzo grubym cieście. Tutaj na bogato wszystkich składników. Można się najeść takim jednym kawałkiem bardziej niż tymi pizzami nie wiadomo skąd. Także głosujcie na mnie.
Powiem wam tak, moja pizza była tania i szybka.
Głosujcie na nią!
Czytam właśnie wasze propozycje. Zobaczmy, co tu napisaliście. Hmm, chomik świr, chomik świr, domek dla syrenki Smoky Eye, żyrafa, chomik świr, klocek, nie wiem, ludzika leżącego, chomik świr, chomik świr, chomik świr, chomik świr, chomik świr, kebaba z ostrym sosem. Ja wybieram ludzika leżącego. Tak, to jest mój wybór. Czy to jest Miss Aga, jak się zmieni kolory? Odwrotne? Invert color? <laughs>
Nie, to jesteś ty kiedyś w niebieskich włosach!
No nie.
Kto pamięta czas, jak Paweł miał niebieskie włosy?
Ten pisze niebieski w komentarzu.
Wyglądasz, jakbyś miał tułów świnki Pepe!
Ja będę budował niepłaskiego ludzika.
Nie można tak oszukiwać!
Trochę oszukałem system, ale przypadkowo, przypadkowo wyszła mi piękna rzeźba.
Nie można oszukiwać! Buuu!
Zaraz zobaczycie tą, tą rzeźbę.
Oszust.
Ale piękne oczy! Popatrzcie w moje oczy!
Jak, jak to było ta piosenka?
Popatrzcie w moje oczy!
Oczy.
Jestem przecież najpiękniejszy, a na pewno najbardziej
Nie, to było...
A, ale to, ale tej, tej piosen...
piaskono. <laughs> Jeszcze mi...
Nie, chodzi... Jej czarne oczy, widzę czarne oczy, ich nie przeoczysz.
ale tej piosenki nikt nie zna. Czarne oczy, widzę niebieskie oczy, kinetyka sandowe oczy, nie przeoczy.
Ze mną nie.
To jest kanał muzyczny od dzisiaj.
Nie!
To jest ich troje. Agnieszka nawet ma czerwone włosy, więc się
Nie!
Ej, słuchajcie, nazwijcie naszą trójkę, bo...
wszystko zgadza. Jakbyśmy byli zespołem muzycznym.
<laughs>
Tak, tak, dokładnie. Jakbyśmy byli zespołem muzycznym, to jak byśmy się nazywali?
Tylko nie ich troje, bo to już jest spalone.
Będziemy serduszko... Agnieszka będzie serduszkować komentarze.
Wszystkie komentarze będzie serduszkować. <laughs>
Nieprawda! Tylko te najlepsze. Paweł, podobają ci się twoje usta?
Co jest grane? Nie, nie miałem operacji plastycznych. Co jest tutaj?
<laughs> A ta jaka długa!
To jest, to jest jak spory na przygodę, ten co tak mają ręce takie. Takie, to jest? Spory na przygodę?
Chyba tak, no. To on.
Tak właśnie rękoma.
Czekajcie, jest Finn i Jake, jak Jake.
Dobra, nie wiem, jakie ci nogi zrobi.
Paweł, czy naprawdę oszukujesz?
Trudno. Nie można zatrzymać kreatywności wywołanej Kinetic Sandem.
Ja bym... Ja bym go zdyskwalifikowała.
Nie ma takiej opcji. Kinetic Sand pobudził moją wyobraźnię.
Widzowie, powiedzcie, ładnie to tak oszukiwać?
Co ty robisz? To nie jest ludzik, to jest jakaś czacha dinozaura.
Jest? Nie, nie, co?
Paweł oszukuje!
Ty masz tam ludzika.
Nie, nie, nie dotyka, jakbyś obcięła ten, obciął twojemu kaktusowi.
Sam wybrałeś ten pomysł, a oszukujesz.
Nie, nie, nie niszczcie ludzika.
Ja jestem oburzona.
Widzowie, napiszcie, żeby nie zabijali ludzika.
Paweł, oszust!
Martyna, niszczymy mu?
Nie, to jest
Tak!
Niszczymy mu?
słodki ludzik. Nie, zostawcie go w spokoju, to jest słodki ludzik.
Paweł, oszustwo! Zrób płaskiego!
Nie wolno zabijać. Nie zabijajcie go.
Musisz zrobić płaskiego ludzika.
Proszę. Nie zabijajcie go.
<laughs> A to jego było.
Ej, ostrożnie.
To beret!
I czekaj, a teraz patrzcie, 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 co zrobię, patrzcie.
To beret. Nie, z takiej, z takiej, z takiej.
Patrz, patrz.
A co to jest, wiecie? Jego mózg!
Co, co się tutaj stało? Wydaje mi się, że swoje ręce maczało tu U F O.
Ale zasłoń mu ten mózg. Nie może chodzić z takim mózgiem na wierzchu.
Dyn, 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 dyn.
Zasłoń mu mózgu.
Musi udawać normalnego człowieka.
Co jest grane? Dobra, jest już.
Ale żeby to był beret, musi mieć coś takiego.
Tak, to prawda, berety mają coś takiego. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to jest beret.
Dobra, ja skończyłam mojego kaktusa, jestem z niego bardzo dumna.
Ja muszę jeszcze uśmiech zrobić, kosmicie. Nie mam nóg jak kółka! O co ci chodzi?
Dla mnie tak wygląda.
Ulepiliśmy bałwana, bo nie ma śniegu, to... O nie, stracił nos!
O!
Dobra, teraz musisz zrobić z niego płaskiego ludzika.
Dobra, teraz robię płaskiego ludzika. Uwaga. Jest płaskorzeźba, tak jak obiecałem.
Nie!
No.
Tutaj można się dokopać do jego mózgu.
To prawda?
Arbuz.
To jest arbuzowy mózg! A tutaj alien...
Lubię arbuzy.
Kosmita trzyma mnie za rękę, bo prowadzi mnie przez kosmiczne przestworza.
Niam, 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 niam.
Nie no, moim zdaniem wygrałam. Przyznajcie, że wygrałam w tej rundzie. Jest boski.
Zabawa!
Turu, turu.
Zabawa!
Turu, turu.
Zabawa!
Turu.
Turu.
Co ty mu robisz? <laughs> Oderwałaś mu nogi na chwilę.
Aaaa! <laughs> Miss Aga wpada.
Tutaj jest mój płask płaskorzeźba moja. Czemu ja wyglądam, jakbym miał dziwne nogi? To nie wygląda normalnie.
O nie! Martyna się od... Sam... Pociąłeś sobie samemu głowę?
Nie.
Czas teraz na mnie. Zobaczymy, co żeście tutaj ciekawego wymyślili na tym Instagramie. Co chcesz? <laughs> No super. Chcę krzywe drzewo, automat z kulkami. O matko, nie wiem, jakbym to miała zbudować. Większą hodowlę raków. Nie, wydaje mi się, że już tamta wystarczy w zupełności. Kota, dom Grażyny, Pawła, o, dobry pomysł. Słonia, domek na drzewie. Mm, to by był krzywy domek na krzywym drzewie. Boski Alvaro zaproponował hamburgera. No i to, moi drodzy, chyba dzisiaj wybudujemy, bo ja jestem już głodna. Zjadłabym jakiegoś hamburgera, a jak nie mogę żadnego zjeść, to chociaż sobie na niego popatrzę i zjem oczami. Teraz budujemy, budujemy hamburgiera. Kanapka też może być ostatecznie, zgadzam się na kanapkę.
Ja poczekam, aż dziewczyny zrobią swoje, potem zacznę kraść ich pomysły i zrobię najlepsze, bo udoskonalę je.
Nie można tak.
Ja se czekam tutaj. Na razie wyrabiam ciasto.
Nie rób tak. Paweł, jesteś jednym wielkim oszustem. Dyskwalifikuję cię z tej eliminacji drużynowej.
Dolna bułka. Teraz się postaram, bo to, bo to moja praca, to się postaram. Mam so.
Ej, a jeśli wygram, to co?
To dostaniesz talon na Kinetic Sand i balon.
Ja robię, słuchajcie, burgera z podwójną sałatą. Może być?
Nie.
Czemu?
Bo to znowu wege.
No to co się pytasz?
Nikt nie je wege tutaj.
Ja jem.
A, no to, o, to okej w takim razie.
Ale to, to jak coś, to nie jest wcale mięso. O nie, o nie! Mielonka się rozwaliła.
Czyli jednak mięso, tak?
<laughs> No nie.
No ładnie, Aga.
Ja robię kolorowego burgera i to nie jest żadna ściema, bo wiem, że takie są w Warszawie, można kupić na przykład, które robią takie kolorowe burgery.
Na przykład czarne, nie? O, i to jest kolejna sałata.
Daj, daj nóż.
Nóż!
Puszczaj go już. Paweł, a ty robisz co kieł...
On nie ugryzie cię już.
Paweł, ty kiełbasy pokroiłeś?
Ja na razie cukinię.
Czemu ty, Paweł, ty kiełbę robisz?
Ja na razie smażę cukinię.
Kiełbę na patyku? Na patyku? <laughs> Moja praca znowu będzie najbrzydsza. Zobaczcie, jak to wygląda.
Nie, jest na razie najlepsza.
Nie wiem, ja nie umiem. Ja umiem tylko drzewo krzywe.
Szczerze... To zrób hamburgera o kształcie drzewa krzywego. <laughs> Nowatorski pomysł.
<laughs>
Może ktoś wymyśli restaurację z takimi hamburgerami.
Może ktoś takiego kupi.
Ej, no nie wiem jak zrobić, nie chcę kopiować waszych pomysłów jednak, bo wtedy będzie oszustwo.
To zrób hot doga.
Hot dog to prawie taki hamburger, tylko podłużny.
No bo mówiłam, że można kanapkę albo ten, no to zrób se hot doga, no.
Już robię prawie, patrz, już prawie mam.
<laughs> Ej, nawet ładnie.
<laughs> Mmm, wow, wow! Ja bym go zjadł.
To jedz. <laughs>
Pikle położone.
Co jest grane? Ja nawet nie mam bułki jeszcze.
Dałam ci takie łatwe zadanie. Miałeś zrobić hot doga, a ty nie umiesz.
<laughs> Dałem...
Ja zrobię, słuchajcie, ja założę się, że zrobię szybciej hot doga niż Paweł, patrzcie.
Dałem ci hot doga z wielkim love, bo hot dogi szybko schną. Aga, to jest łódka, nie hot dog.
Proszę bardzo.
Nie robisz kajaka, tylko hot doga.
Słuchajcie, ja mojego hamburgera sypię, słuchajcie, smażoną cebulką.
Moja ulubiona!
Ja już zrobiłam hot doga. Smaczny?
Co to, co to jest?
No hot dog!
Dżownica? Hot dog z dżownicami?
I z parówką!
Nie ma mowy. Ja nie będę jadł hot doga z dżownicami.
Ale zobaczcie, mój burger cały czas się trzyma.
Ta? A od, obróć go.
Dobra, no z tej strony nie widzicie. Ja go będę szpachlować.
<laughs> Zaszpa- ty go szpachluj, a ja robię hot doga w końcu.
Ja go, ja go szpachluję.
Proszę, to mój wege burger z sałatą, piklami i
Czemu taki płaski?
Tutaj bułeczkę jeszcze.
smażoną cebulką. I chciałam tutaj na wizji pokazać.
Aha, aha.
Na wizji go zamknę. <laughs> O!
<laughs>
O mój Boże.
O! To jest coś pięknego!
A! Jemy, moi drodzy, smacznego! <laughs>
Nom, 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 nom.
Hot dog z, z brokatową paróweczką.
Jak to wygląda? Smacznego, jakbyście takie hot dogi jedli. Ja mojego jeszcze przekroję.
O nie, nie przekroiłam mój, ale pokazałam wam, jak go jem.
Wow.
Ej, wow, ładny.
A ja mojego nie przekroiłam.
Wow! O nie!
Teraz żałuję.
Zobaczcie. Co jest?
Lodzik.
Ej, to jest rożek. Ja robię, ja, ja jednak zmieniam koncepcję, ja jednak robię wafel, wafel lodowy.
To jest kebab! To jest kebab!
Robimy kebab z falafelami. Dawajcie, dziewczyny.
Bo ty chciała, to miałeś, ktoś zaproponował ci, nie?
Tak, dawajcie.
Że kebaba, oj, oj, kawałek spadł mięsa.
Dawajcie falafele, dawajcie falafele.
Ale co tam, podniosę z ziemi, oni pewnie też tak robią w kebabowni. <laughs>
Ej, a kto poleje mi tego kebaba ostrym sosem? Proszę was, bardzo proszę. Mmm, mój ulubiony. Dobra, to ja idę z chomikiem świrem to jeść, a wy decydujcie, kto wygrał.
Nie zapomnijcie pisać w komentarzach, kogo budowla w której rundzie wygrała. Yy, ja uważam, że wygrałam we wszystkich,
Ja również uważam, że wygrałam we wszystkim.
Ja uważam, że przegrałem we wszystkich.
a Paweł przegrał. <laughs>